I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that
Pytaliście mnie ostatnio, co ja dodaję do swojej herbaty. Dodaję marmoladę yuzu. Yuzu to jest taka odmiana cytryny azjatycka i to jest taka marmolada, ma właśnie kawałki tej yuzu. To smakuje jak cytryna, to jest bardzo dobre, bardzo zdrowe. Ciocia to też dodaje do herbaty i zawsze się na mnie drze, że <laughs> kończę jej całe yuzu, ale to jest bardzo dobre. Ja sobie dodaję dwie łyżki, czasem jeszcze troszeczkę cukru. Oprócz cytryny yuzu jest tutaj też miód. Po śniadaniu czas wymyć pędzle. Nowy rok, nowy ja. Te pędzle nie były myte od kwietnia! <laughs> Wiem, będziecie myśleć, że jestem okropnym oblechem, ale normalnie po prostu nie mam czasu i one są takie brudne, są takie e, niektóre już są tłuste, więc myślałam, że nie, muszę je wymyć i na nowy rok będę miała czyściutkie. I znowu je wymyję za rok. Plus chcę mieć super fajny, gładki makijaż, bo w tym roku spędzam Sylwestra poza domem. Moja koleżanka będzie miała imprezę i byłam zaproszona. Pędzle wyczyszczę, makijaż będzie ładny, ale nie wiem, w co się ubrać. Nie ma żadnego dress code, że musi być ten kolor, musi być sukienka, spódniczka, ble ble ble. Możemy się po prostu ubrać w to, co chcemy. Więc najpierw wymyję te pędzle, a później wybierzemy jakąś stylizację, może jakąś kienkę, albo spodnie, albo leginsy na luz.
As you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms.
Wujek, zostajesz?
Tak, nie, nie wchodzę do y, azjatyckiego marketu, bo nic mnie tu nie interesuje.
Czemu?
Ja czekam, aż dojdziemy do pubu.
A piwo? Jak ci piwo znajdziemy?
Nie, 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 nie.
Nie.
Be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Za każdym razem, jak jesteśmy w tym sklepie koreańskim, to kupujemy tego cheesecake'a, ale za każdym razem on nie ląduje w domu, on ląduje w moim brzuchu.
Każdy wie. Proszę bardzo, niech wyląduje teraz też. Sobie tradycji orientalnej stało się. Jezu, wypadnie wam. Szkoda. Jezus Maria, jaki głodny. Muszę go do McDonalda wziąć na Big Maca.
Zajebiste. Bardzo dobra.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
Jestem sama w domu, więc mogę wam się pożalić. Obudzili mnie o siódmej trzydzieści, a ja mam wolne od szkoły. Ja wracam do szkoły czwartego stycznia i chciałam se pospać, bo zaplanowali rozbieranie choinki i chowanie wszystkich ozdób świątecznych. A teraz trzymajcie się, bo to, co powiem, to jest hitem. I jeszcze na dodatek do tego wszystkiego od dzisiaj rana trwają Porządki poświąteczne. To ja się pytam, po cholerę sprzątać przed świętami, jak się po świętach też sprząta. No, więc oni sobie pojechali na zakupy, a ja zostałam sama z choinką i mam ją całą rozebrać. Jak jej nie rozbiorę, to nawet nie chcę pomyśleć, co się stanie. Więc chojara, współpracuj, ja ciebie rozbiorę, później cię schowają i cię znowu wyjmiemy. Kiedy? W październiku, we wrześniu wybieraj.
Sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Ufajdałam se całą rękę, bo auto jest brudne, a dopiero myliśmy z miesiąc temu.
No właśnie, miesiąc.
Ale to nie, to niedługo.
Słuchaj, jakbyś myła częściej auto, to, to byś się nie ubrudziła. A tak to...
Jakbym ja myła! Ja! Jak ja prawie nie jeżdżę.
Jeździsz? No, dzisiaj co robiłaś?
No, je- jeżdżę, ale to prawie, to ty, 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 ty codziennie auto używasz.
Ale jesteś, ale jesteś najmłodsza w rodzinie, więc... Yy,
Przepraszam bardzo, ja jestem najstarszym dzieckiem.
i najmłodszym zarazem.
Spadaj.
Niestety, musisz pomagać.
Ale ja pomagam, ale nie żebym co dwa tygodnie auto myła.
No, ja myślę, że co tydzień powinnaś myć.
On oszalał.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Teraz idziemy zrobić szybki shopping. Shopping, shopping. Szybki shopping, braki w lodówce uzupełnić.
Pingwinki.
Pingwinki.
Jeżdżą na łyżwach.
Po świętach, po świętach pingwiny po, po lodówce jeżdżą na łyżwach.
No właśnie.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.